Dzień dobry, Katarzyna.
Dzień dobry.
Witamy się 15.
15 września, słuchajcie, przed weekendem i przed wyjazdem do Warszawy.
Mhm. Dokładnie. I co tam u Ciebie słychać? Taka aktualizacja mini.
Jaka aktualizacja? Aktualizacja jest taka mini, że wyniki właśnie odebraliśmy. No i ku zaskoczeniu nas, cukier na czczo znowu jest 47, wysoki poziom insuliny Amelka ma, czyli ma produkcję insuliny i niski C-peptyd.
Mhm. Mhm.
Jest to bardzo ciekawe zjawisko. Zobaczymy, co powie pani profesor na te wyniki.
Mhm.
Zaznaczamy, że nie bierzemy insuliny, ani nie jesteśmy podłączeni do pompy.
Mhm.
Więc albo cukier mi spada podczas wysiłku fizycznego, w sensie przejście z parkingu do miejsca, bądź jest, tego nie wiem, więc nie będę mówić, bądź jest jakieś uszkodzenie trzustki, to będzie wymagało dalszej diagnostyki, no zobaczymy.
Mhm. Mhm. No dobra. A o czym dzisiejszy film? Bo to taka aktualizacja o wynikach. A o czym dzisiejszy film?
Tak, a dzisiejszy film jest na prośbę czytelników,
Mhm.
jak właśnie przebiegają u Bobasa Reborn badania.
Mhm.
No i jak to się wszystko ma? No to powiem Wam, kochani, że niczym się to nie różni od naszych badań diagnostycznych.
Mhm.
Możecie zapytać, ale jak to niczym?
Mhm.
No tak to, że odpowiedzialne osoby za projekt Bobasy Reborn
Mhm.
zadbały o wszystkie szczegóły, jeśli chodzi też o dbanie o zdrowie Reborna.
Mhm. Mhm.
Więc to jest szansa, moim zdaniem, na przebadanie, jak funkcjonuje system dla maluszków, a funkcjonuje on tak jak u dorosłych, że część badań jest w cudzysłowie na NFZ, powinna być, a często tak nie jest, bo no, nie mieści się w pakiecie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I rodzice też muszą płacić.
Mhm.
Więc to jest tak. U Reborna też się robi nakłucie i się razem z moimi wynikami po prostu pobiera
Mhm.
badania, a potem jest interpretacja właśnie u pani profesor, u pediatry, która się bardziej w tych w tych aspektach może wypowiedzieć, znać.
Mhm.
Ja tutaj nie będę się wypowiadać, bo to nie jest moja działka.
Mhm.
Pytaliście się mnie, kochani, jak długo będzie z nami model MADE.
Mhm.
Tego nie umiem odpowiedzieć. Jest to bardzo fajny model, bo on właśnie powoduje też, że muszą być zmiany, a zmiany są fajne.
Mhm.
Mam nadzieję, że system zdrowotny też się zmieni, bo no przy tych poziomach wyników musimy mieć 2-3 tygodnie powtóreczkę z rozrywki. Na szczęście dzisiaj przyszedł rachunek za badania, więc będziemy go wysyłać do fundacji, żeby było rozliczenie na kolejne badania.
Mhm.
Ale jeżeli możecie, no to udostępniajcie zbióreczki, bo widzicie, my się kontaktujemy ze specjalistami, robimy materiał, zobaczymy, czy będzie wizyta to stacjonarna, czy będzie wizyta teleporada. Oczywiście wolałabym stacjonarną wizytę, no bo te wyniki trzeba ogarnąć.
Mhm.
I tutaj się chyba nie da przez teleporadę. I to pokazuje, że niestety CGM u dorosłych też powinien być użytkowany, a niestety przez akcyzę i wszystko, że podrożało, no to robimy to rzadziej, a niestety skutki są takie, jakie są, że ja nie wyczuwam spadków.
Mhm.
I mogę sobie chodzić nawet z cukrem 20 i nic.
Mhm. Mhm.
Do czasu.
Mhm.
Więc musimy też załatwić papiery dla zespołu ratunkowego, gdyby kiedyś nas musiał ogarniać, żeby nie było tego typu, że przedawkowuję insulinę
Mhm. Mhm.
albo nie wiadomo co robię. No jeszcze raz powtórzę, nie biorę insuliny, a w szpitalu mieliśmy też taką sytuację, że dopiero po 4 dobach zaczął się normować cukier, no to gdzie? Po 6 butelkach glukozy, gdzie powinien on normalnie skoczyć, on był na poziomie 60.
Mhm.
Takie są właśnie skutki kwasu i picia alkoholu. Jest uszkodzony, przemiana materii. No i to jest bardzo trudne, tak? Bo najtrudniejsze chyba są te oceny.
Mhm.
Jak przebiega badanie u maluszków? Tak samo jak u dorosłych. Czyli się musi być zważony maluszek, musi być zmierzony. Do tego odpowiada siatka centymetrowa w książeczce zdrowia Amelusi. A tak naprawdę nie wiemy, jak wygląda badanie u starszej Ameli, bo będziemy z tym modelem pierwszy raz, pani profesor.
Dokładnie.
Więc dopiero się dowiemy wszystkiego. Dowiemy.
I na pewno opowiesz w kolejnym filmie, jak to wyglądało.
No tak, na pewno Wam zdamy relację.
Dokładnie.
Dziękujemy Wam za polubienie mojego bloga. Podawajcie dalej, edukacja trwa.
Mhm.
I zobaczymy, jak dalej będzie.
Dokładnie. Pa, do zobaczenia.
Pa.